Krypta osiemdziesiąt siedem była jednym z najnowocześniejszych obiektów laboratoryjnych, który miał zajmować się pracami nad wirusem wymuszonej ewolucji i wpływie patogenu na ludzki genom. Eksperymenty, które tam przeprowadzano, były wstrząsające, gdyż łamały wszelkie prawa etyki i postępowania względem drugiego człowieka. Witaj na kanale GraczFun. Dzisiaj przedstawię Ci wszelkie informacje na temat schronu, który zlokalizowany był na południowy zachód od wieży nadawczej K T osiem i można było go odwiedzić w trzeciej odsłonie gry Fallout. Z góry dziękuję za pozostawienie łapki i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. Prace nad budową Krypty osiemdziesiąt siedem zakończyły się w grudniu dwa tysiące siedemdziesiątego pierwszego roku. Jak na tamte czasy była ona wyposażona w zaawansowane systemy podtrzymywania życia, w tym komputer sterujący Cyberbrain i reaktor jądrowy General Atomics z zapasowym generatorem termojądrowym wersji Corps. Niestandardowe wyposażenie tej krypty obejmowało cztery komory statyczne, pole przechowawcze plazmy, sześć stanowisk do przetwarzania żywności i zestaw G E K, tak zwany generator ekosystemu cudownej krainy. Około dwa tysiące siedemdziesiątego szóstego roku pierwotny eksperyment krypty został zarzucony, a schron przekształcono w drugorzędne centrum badawcze, które miało badać wpływ wymuszonego wirusa ewolucyjnego na ludzi, rozpoczynając program eksperymentów ewolucyjnych. Ofiary badań po zakażeniu patogenem początkowo zyskiwały wzmocnienie mięśni górnej części ciała, a po dziesięciu dniach ich skóra stawała się dodatkowo grubsza i wytrzymalsza. Niestety u większości z nich mózg ulegał nieodwracalnemu uszkodzeniu, a u tych, którzy przetrwali, pojawiały się choroby psychiczne i niepohamowana wściekłość. Cały personel krypty był świadomy eksperymentów, gdyż wykonywali oni bezpośrednie rozkazy pochodzące od włodarzy korporacji Vault Tec. Po roku czasu od zapieczętowania schronu, standardowe środki bezpieczeństwa okazały się niewystarczające. Część obiektów testowych zdołała się bowiem uwolnić i zneutralizować siły bezpieczeństwa krypty. Od tamtej pory bunkier został przejęty przez mutantów, którzy przez dwieście lat porywali mieszkańców pustkowi i siłą poddawali ich działaniu wirusa wymuszone ewolucji. Krypta osiemdziesiąt siedem stała się źródłem tworzenia supermutantów i centaurów, które siały spustoszenie w promieniu wielu kilometrów od lokalizacji schronu. W roku dwa tysiące dwieście siedemdziesiątym siódmym krypta była w opłakanym stanie. Brak konserwacji doprowadził do zaawansowanego niszczenia podsystemów, a nawet samej konstrukcji schronu. Supermutanci, ze względu na niską inteligencję, doraźnie adaptowali różne sekcje krypty. Na przykład sale pooperacyjne zamieniono w prowizoryczne cele więzienne przeznaczone do przechowywania eksperymentów uznanych za nieudane. Krypta była zamieniona w fortecę, strzeżoną przez zastępy mutantów, jednak skrywała w sobie również cenne łupy w postaci wspomnianego na początku generatora ekosystemu cudownej krainy, który był cennym urządzeniem, o który zabiegało wiele postapokaliptycznych frakcji. Jeśli chciałbyś posłuchać o kolejnych kryptach, standardowo zostaw komentarz hashtag krypty Uniwersum Fallout. Tymczasem trzymaj się, cześć!